Głos raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Stwierdziliśmy, że jest dobre flow, znaczy ja stwierdziłem i nie słuchałem, co ma Weronika do powiedzenia i nagrywamy drugą rozmowę od razu, dlatego nie obraźcie się, ale wyglądamy tak samo jak przy poprzedniej.
Nie no, jak w tygodniu chcemy wrzucać dwie rozmowy, bo piszecie do nas listy, to będzie tak?
To musimy nagrywać. Dostałeś jakiś list?
Tak. Bociąg przywiózł.
Ale miał taką pieczątkę jak z Hogwartu, taką wylaną woskiem?
Tak.
Wow.
Wow. Czyli teraz ja losuję, czy masz jakiś temat?
Ty losuj. Tylko wylosuj coś dobrego, bo ten o biznesie był taki, wiesz. A tu jakieś muszą wyjść, wiecie, takie sekreciki. Jakieś takie właśnie jak z tym, że Weronika zdradza wszystkie sekrety przyjaciół. To jest dobre, to jest w ogóle temat <laughs> numer 1. Ja się tak cieszę, że ty to powiedziałaś. Świetnie.
<laughs> Ej, to jest naprawdę nieustawione. Mamy temat toksyczne relacje.
Wow!
<laughs> Czyli po prostu rozwinięcie tego poprzedniego tematu.
Ale czad.
Ale to bardziej ty masz więcej do powiedzenia.
Ja? A ty nie?
A o kim?
No przecież nie powiem teraz tutaj na wizji. Oczywiście, że masz, zastanów się. To nie było tak do końca z tobą związane, ale to też było razem tak z nami, powiedzmy. Think about one person, Vera. One person. Nie tak dawno. Nie tak dawno.
Jezu, jak widzę, ja tak bardzo mam wyjebane, że nie pamiętam. Serio nie wiem, o czym ty mówisz.
No dobrze, ja mam nadzieję, że ta osoba nas nie słucha.
<laughs>
Ale no co, wywołaliśmy temat, musimy być odważni. No cóż, no jakby trzeba takie tematy poruszać, tak?
Tak.
Trzeba.
No dobrze, ale nie musimy omawiać dokładnie naszych sytuacji, tak jakbyś to rozmawiał z terapeutą, tylko myślę tak ogólnie toksyczne relacje.
Nie, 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 wiadomo.
W sensie na pewno my mamy więcej do powiedzenia w kwestii takich przyjacielskich i ogólnie ludzi, którzy nas otaczają, aniżeli jeśli chodzi o związek, bo mamy siebie, więc jesteśmy wystarczająco toxic.
W sumie tak.
<laughs> Dwa na...
Jesteśmy toxic od 12 lat już prawie, więc... Pokażcie mi bardziej toksyczny związek ludzi, którzy się widzą 24/7. <laughs> Toxic relations.
Toksyczne relacje. W sumie w nawiązaniu też do poprzedniej rozmowy możecie sobie posłuchać, bo była o jakby przyjaźniach na całe życie i o jakby naszym podejściu, więc ja mam wrażenie, że ja bardzo szybko w ogóle odpuszczam. W sensie ja należę do tych osób, która
Szybko, szybko reagujesz.
bardziej to, że ja nie lubię na przykład rozmawiać. W sensie, jeżeli
Mhm, no tak.
Też, no może nie, bo to też brzmi aż tak...
Ale trochę cię nauczyłem. Już lepiej sobie radzisz z takim rozmawianiem o problemach, a nie przemilczaniu ich.
Nie no, też, bo to źle zabrzmiało, w sensie to nie jest też tak, że jak ktoś mnie tylko raz zdenerwuje, to ja już się odwracam, już się z tą osobą nie spotykam, ale wiecie, czasami są sytuacje, które się powtarzają i powtarzają i powtarzają. W końcu jak ktoś po prostu przegnie pałę, to dla mnie czasami nie ma już momentu na, wiesz, tłumaczenie sobie, bo mam wrażenie, że niektórych rzeczy ludziom nie wytłumaczysz.
Mhm.
W sensie, jeżeli ktoś ma taki charakter, jaki ma i zachowuje się w ten sposób, to ja nie mam czasu, żeby tą osobę teraz nawracać, no bo to jest bez sensu, więc po prostu
No trochę tak. No i często też jest tak, że tej osobie się może wydawać, że ona chce usłyszeć prawdę, że ona chce usłyszeć, dlaczego coś się pieprzy w relacji, ale w momencie, kiedy usłyszy tą prawdę, jest bardzo duża szansa, że będzie gorzej, że ona nie przyjmie tego do siebie, znaczy przyjmie tak bardzo mocno do siebie, że poczuje, że coś bardzo jest z nią nie tak, a może właśnie tylko jak gdzieś tam komunikacja była spieprzona.
nie dążę do... Będzie gorzej.
Natomiast no, ty mówisz, że szybko zauważasz, a ja właśnie mam wrażenie, że ja bardzo... <laughs> To jest <laughs> znowu nawiązanie do poprzedniej, o przyjaźni na całe życie, o poprzednim temacie, co rozmawialiśmy. No ja bardzo długo nie widziałem, że jestem w toksycznej relacji, a byłem w bardzo toksycznej relacji.
I bardzo długo.
Bardzo długo i bardzo toksycznej.
Trochę wszyscy byliśmy, chociaż no ja tak bardziej przy okazji żyłam w tej bańce, a w pewnym momencie po prostu się przelało i już nie było tak kolorowo.
Tak, najgorsze jest potem patrzenie na siebie i trzeba sobie po prostu zdać sprawę, no, że popełnia się błędy, zapomnieć jak najszybciej, chociaż to też nie jest proste, ale patrzenie na siebie w tamtym czasie, jak patrzę na siebie, to było o Jezu.
Natomiast znaczy się, wiesz, ty miałeś jedynie tylko, u ciebie to było trudniejsze, bo mam wrażenie, że na przykład jeśli jest osoba, która sprawia nam przykrość regularnie, <clears throat> jest dla nas niemiła, jakoś tak bardziej manipuluje, bo są takie osoby, to łatwiej to zauważyć.
Mhm.
Ty miałeś taki problem, że byłeś w relacji, która względnie była tylko na takich pozytywnych emocjach trzymana, w sensie tam się nie działo nic, jakby to ciągle było fajne.
Mhm.
Problem był taki, że Piotrek był zamknięty na jedną osobę. Kumplowałeś się z jedną osobą i ze mną.
No to jest duża szansa w ogóle, że to bardziej nawet był problem gdzieś tam we mnie niż w tej drugiej osobie, nie?
Tak, no i w sensie myślę, że przez to, że też powiedzmy było tak fajnie, trochę gdzieś tam zapomniałeś, że są inne osoby, wiecie, to było tak głupie, że ja chodziłam na przykład na imprezy, gdzie zapraszali mnie inni znajomi, a Piotrek ze mną nie chodził.
Bo nie chciał, mieli inne plany i to nie było dobre. I w sumie od momentu, kiedy tamta relacja się zakończyła i danej osoby już nie ma w naszym otoczeniu regularnie, to nasze życie się bardzo zmieniło.
No, dużo się zmieniło.
Gdzie dalej mówię, że my nie możemy powiedzieć, że w trakcie trwania tej relacji było źle.
Było bardzo... Mhm.
Nie, bo to nie było tak, tylko po prostu nie no to...
Teraz jest po prostu lepiej. Ale i to jest też ważne, że po prostu nie ma nic... O Jezus, jak to szło? Nie ma nic takiego, co by na dobre nie wyszło.
Tak. O Jezu, ja też tak wierzę w to.
Że
W sensie wszystko... Ja nie cierpię, jak ktoś mnie pyta, jakbyś mógł zmienić jedną rzecz w swoim życiu, to co to by było? No nic, k***wa, bo jestem tu, w tym momencie jestem tu, gdzie jestem.
wszystko...
Jestem zadowolona.
Tak, i dużo rzeczy nas doprowadziło do różnych rzeczy.
Tak, okej, były jakieś shitowe sytuacje po drodze, jedne mniejsze, drugie bardziej hardkorowe, ale no w sensie, gdyby nie te rzeczy...
Nie? Tak, zmiana jednej rzeczy mogłaby doprowadzić nas do zupełnie innego celu i niekoniecznie dobrego, nie?
Tak. Ja w ogóle też mam wrażenie, że ja mam <laughs> jakiś taki nadajnik, jeśli chodzi o... W sensie nawet nie wiem, czy mogłabym powiedzieć, że toxic relacje, czy toxic osoby, bo może to nawet byłoby jeszcze too much, ale ja też bardzo nie lubię ludzi smęcąco narzekających i właśnie takich przypieprzających się do wymyślonych problemów.
Mhm.
Mam wrażenie, że zmieniło się to u mnie no, gdzieś tam w okolicach liceum, bo miałam taką fajną przygodę, że sobie zachorowałam i po tej sytuacji to trwało trochę, bardzo mi się wtedy zmieniło. Ja byłam bardzo młoda, no mieliśmy po 16 lat.
Mhm.
I powiem wam, że po prostu jak ja czasem słyszę ludzkie problemy, albo jak jeszcze ktoś się na przykład do mnie spina o coś, co jest tak z dupy, to mnie tak po prostu się gotuje w środku, że ja się odwracam i mówię, no to kurwa do widzenia, no bo...
No dobrze, tylko pytanie, czy no każdy wiadomo, że swoje problemy przeżywa na inny sposób i jest coś takiego, że na przykład sytuacja majątkowa może te problemy gdzieś tam levelować, tak? Że dla kogoś podstawowym problemem będzie na przykład nie mam co jeść, co jest bardzo poważne.
Mhm.
Wiadomo, że ty nie spotkałaś się z takimi, tylko rzeczywiście powiedzmy z obiektywnie błahymi problemami, które cię wkurzały, że ktoś na nie narzekał. Natomiast rzeczywiście na przykład dla osoby bogatej problemem może być to, że w tym momencie musi kupić coś za 10 tysięcy, a nie za 100 tysięcy. Na przykład, tak?
Nie no, oczywiście jakby drugie, ja też gdzieś tam musiałam
Więc i chodzi mi o to, ja to powiedziałem dlatego, żebyś była jakby ostrożna, bo to zabrzmiało w tym momencie tak bardzo agresywnie, że mój problem był problemem, a wasze nie są.
agresywnie. Był ważniejszy. Nie,
Wiesz, o co chodzi?
w sensie też już to gdzieś tam to sobie przepracowałam i jakby musiałam się też wychillować w tym temacie, bo myślę, że to też był jeden z powodów na przykład, dla których ciężko mi było gdzieś tam znaleźć sobie ekipę większą, bo po prostu ludzie mnie bardzo irytowali i dzięki Bogu, że ci ludzie nigdy nie musieli się jakby spotkać się z tym, co ja musiałam.
Spotkać z tym, co ty.
Ale mi właśnie nie chodzi o takie czasem błahe problemy, w sensie ludzie się czasem przypierdalają. To jest takie bardzo konkretne. Jest taki typ ludzi i wiesz, to też nie jest tak, że ktoś raz coś powie i ja mówię, dobra, już nie chcę z tobą w ogóle rozmawiać, nara, nie? Ale rozmawiasz z tymi ludźmi, mówisz im, że w sumie jakby próbujecie ten, ale no czasami niektóre osoby są tak bardzo też zafiksowane ze sobą albo mają jakieś swoje problemy, kompleksy, że się nie da. I ja no po prostu nie próbuję tych ludzi leczyć albo ich nawracać. W sensie, jeśli oni się nie chcą zmienić, w sensie, bo też czasem dla ich dobra, no tak samo jak ja nie wymagam od nikogo z mojego otoczenia, żeby on mnie teraz, zresztą nie chciałabym tego, bo jeśli ja tego nie chcę, to spadaj, nie zmieniaj mnie na siłę, bo jestem jaka jestem, tak?
Mhm.
I w sumie i tak jedyną osobą, której w ogóle, która nie dostałaby, no powiedzmy po twarzy, to chyba byłbyś ty, gdybyś mi powiedział, że trochę już jest może potrzeba pomocy i idź gdzieś pogadać, no bo nie, no, nie znamy. Tak naprawdę
I kontekst.
czasem możesz nawet nie znać właśnie swoich dobrych znajomych, w sensie, bo wiesz, jak oni się zachowują przy tobie, ale jak się zachowują w domu, to nie wiesz, a to mogą być zupełnie inni ludzie.
Okej.
Więc ja do tego takiego dawania super rad i w ogóle podchodzę bardzo z dystansem.
A myślisz, że osoba, którą ogólnie my na podstawie doświadczenia tego, co przeżyliśmy, uznajemy za toksyczną, czy ma szansę znaleźć osobę, przyjaciela w przyszłości, gdzie ta relacja nie będzie toksyczna?
Myślę, że tak.
Czyli to jest bardzo uzależnione po prostu od konkretnych dwóch osób w danej relacji.
A no akurat w tym przypadku mówię, to też nie było tak, że to była osoba tak bardzo...
Nie, ja mówię ogólnie. Ja nie mówię.
A ogólnie to zależy, no bo niektóre osoby są tak toksyczne ze względu na przykład na swoje jakieś inne problemy i sprawianie przykrości drugiej osobie jest jakby silniejsze od nich, nie?
A co jeżeli spotkają drugą taką samą toksyczną osobę?
No to będą toksik ze sobą nawzajem, nie?
A może to właśnie jest tak jak minus i minus, że daje plus.
Mi się wydaje, że to wtedy raczej by się skumulowało i byłoby jeszcze gorzej. Ja tak ogólnie to każdy z nas może być toksik, nie? W sensie, bo czasem nie zdajemy sobie sprawy z tego, co komuś mówimy, jak komuś mówimy.
Mhm.
Więc uważam, że każdy da radę, ale no chyba by trzeba czasem, wiesz, się zastanowić, wychillować, może pójść na jakąś terapię, bo czasem to są rzeczy, które nam się zafiksują w trakcie życia, na różnym etapie, nie?
Mhm.
I potem Ja dzisiaj też przeczytałam coś bardzo ciekawego, jeśli chodzi o zamartwianie się na przykład, że bardzo często my w tych dobrych sytuacjach od razu zaczynamy się martwić o coś, w sensie, nie wiem, tak, nagle tak, i że umysł zrobi sobie to sam i że to jest po prostu na przykład bez sensu, bo nie skupiamy się dokładnie na tym, co jest tu i teraz, tylko wiesz, tu się zamartwiamy i...
Mhm. Że coś pójdzie nie tak, bo już jest tak dobrze? Tak, to jest trochę też ten temat, kiedy ja gdzieś usłyszałem bodajże w rozmowie Paciorka z Kotarskim, że często wspominamy dobre czasy, dobre chwile, ale w tamtym momencie nie myślimy o tym, że to jest ta wspaniała chwila tak naprawdę, którą będziemy wspominać. Tylko po prostu chodzi o to, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, że teraz jest świetnie i korzystajmy z tego jak najbardziej, a nie martwmy się, że może się coś spieprzyć.
Ja może tak, bo też mam wrażenie, że znowu odeszliśmy, ja bym chciała tak wrócić.
<laughs> Okej.
Bo w sumie to taki wpisałam ten temat, tak tylko koło dupy możemy rozmawiać, no przecież
Okay. Powiedzieć personalnie.
nie możemy czasami do takich mega sytuacji się odnosić, bo no nie, bo ani znasz też każdą sytuację ktoś inny mógł odczytać inaczej, to są tylko też nasze odczucia, ale to, co na pewno mogę wam powiedzieć i wam polecić, żebyście zrobili i żebyście się tak zastanowili na przykład, jak spędzacie czas z ludźmi wokół siebie, bo to też nie zawsze jest tak, że to musi być tak toksik, że ty, nie wiem, że on cię tak niszczy.
No tak. Tak.
Czasem właśnie to są takie bardzo drobne rzeczy. Ja uważam, że osoba, z którą jesteście blisko, czy grupa ludzi, powinna po prostu spełniać kilka podstawowych jakby zasad.
Dobrze, słuchamy w takim razie.
Słuchajcie, pierwsza zasada jest taka, że powinniście zawsze czuć się wśród nich dobrze.
Pierwsza zasada.
W sensie
Okej.
ludzie, którzy, nie wiem, komentują wasz ubiór, wasze ciało w jakiś dziwny sposób, raczej nie jakby komentują i przez to czujecie się niekomfortowo, to już może być jakaś taka pierwsza rzecz.
Okay. Alarm.
Tak, to można oczywiście przegadać, bo czasem ludzie rzucają takie komentarze, nie zastanawiając się nad tym.
Zwłaszcza starsi.
No z nimi ciężko dyskutować akurat, ale no jeśli chodzi o młodsze osoby, mi się udało tak kilka razy zadziałać z moimi bliskimi znajomymi, bo po prostu takie komentowanie innych ludzi jest dla niektórych naturalne. Tak jak mówisz, dorośli robią to bardzo często, tak więc wydaje się to być naturalne, ale też ogólnie też chodzi o takie ogólne poczucie.
Tak. Tym ci było lepiej.
W sensie są ludzie, z którymi czujesz się super fajnie, a są tacy, z którymi się nie czujesz fajnie i w sumie po co się na siłę do nich, wiesz, przyczepiać.
Mhm.
A kolejna rzecz to też, żeby osoba, z którą jesteś tak blisko, to osoba zawsze musi być dla ciebie jakby w 100% wsparciem. Jeśli ty...
To jest drugi punkt, tak?
Tak, ja nie wiem, ile ich będzie, bo tak trochę mówię z głowy, tak, no to tak mi teraz się urodziło.
Myślałem, że masz taką listę gotową.
Nie, no ale wiesz, są ludzie, którzy I to też mówię, to jest taki delikatny toksik, w sensie osoba powinna zawsze cię wspierać i pchać cię ku górze. Na przykład ta relacja, którą ty miałeś wtedy, ona cię nie ciągnęła w dół, ale ona po prostu cię trzymała w miejscu. Z daną relacją nie było takiego dużego...
No.
To widzisz dopiero też z perspektywy czasu, więc jakby to nie jest łatwe.
Oczywiście. Dopiero lekcja na przyszłość, nie?
Tak, ale na przykład, nie wiem, żyjecie sobie z partnerem, macie ochotę zmienić swoją pracę i zamiast usłyszeć, ej, w sumie super pomysł, a co byś chciała zrobić, wiecie, takiego przegadania normalnie po ludzku zastanowienia się, od razu słyszycie, a po co ci to, przecież i tak ci się nie uda, to jest bez sensu.
Bez sensu. To jest bez sensu. Nie próbuj, nie wyjdzie, nie uda się.
To dla mnie na przykład to byłoby nie do przejścia. W sensie dla mnie to jest też już takie zachowanie bardzo toksyczne, bo
Tak. O tym rozmawialiśmy w rozmowie, jak założyć własny biznes, żeby nie...
tak zahaczyliśmy o to, no.
Tak, żeby po prostu nie rozmawiać, nie słuchać w momencie, kiedy mamy jakiś nowy pomysł, nie słuchać zdania innych, bo po prostu tego nie zrobimy, a to jest wielka szkoda. Bo a nuż widelec się uda, a jak się nie uda, no to wtedy mamy doświadczenie na przyszłość.
I ostatnia rzecz, czyli będą 3 punkty. Myślę, że każda dobra relacja nietoksyczna będzie się opierała na wzajemnym szacunku, co będzie też dotyczyło punktu troszkę wcześniejszego i jakby, że to wychodzi z siebie.
Okej.
W sensie mam wrażenie, że nam jest tak dobrze ze sobą przez tyle lat, dlatego że tak jak rozmawialiśmy na przykład w tym odcinku o biznesie, tyle różnych rzeczy się pojawiało na naszej drodze, mieliśmy masę pomysłów i nigdy od siebie nawzajem nie usłyszeliśmy właśnie tego, to jest bez sensu.
Tak.
Nie, zawsze się hypowaliśmy do przodu, zawsze byliśmy swoim wsparciem, cokolwiek.
Zwracaliśmy uwagę na konkretne rzeczy, na przykład przemyśl sobie to, to, to i to.
Tak, ale nigdy nie powiedzieliśmy do siebie, że nie, ty jesteś taki głupi, to jest głupi pomysł.
No.
Ja uważam też, że najgorsza rzecz, jaką możesz powiedzieć, zwierzasz się komuś z czegoś, co bardzo chcesz zrobić, a ktoś ci mówi, nie, to jest głupie.
Zwłaszcza, że taki pomysł jak własny biznes czy coś bardzo moim zdaniem jest związany z nami często, nie?
Tak, tak.
Tak bardzo, że to jesteśmy tak jak my byśmy byli tym pomysłem wręcz, nie?
I często to tak, pokazujesz cząstkę siebie, coś cię rajcuje, a ktoś to spłyca po prostu.
I tak samo jest w ogóle z tworzeniem własnej sztuki.
No, ale dobra, no ale to już odbiegasz, w sensie zastanówcie się też, jak wy, to bo to my, ja też cały czas nie wiem jak ty.
<laughs> Czy to były, możesz to nazwać radami, jak być nie toksik?
Tak, bo też jakby <laughs> słuchajcie, też jest duża szansa, że my kiedyś też czasem troszkę toxic byliśmy, w sensie ja też się czasem łapałam się na różnych rzeczach, które uważam, że nie warto po prostu drugiej osobie mówić, więc po prostu myśleć o tym, nie?
Że my jesteśmy toksik. A może jesteśmy nadal? Mhm.
Ale jeśli właśnie będzie szacunek, jeśli będziesz zawsze wspierał drugą osobę i będzie to wszystko szło ku górze, to mam wrażenie, że będzie okej, ale tak naprawdę cały czas trzeba mimo wszystko wziąć na przykład sobie przerwę, stanąć z boku, popatrzeć na to, jak się zachowywało i to jakoś tak przemyśleć, więc może też dajmy czwarty punkt, czyli jakaś taka mieć świadomość tego, że wypada raz na jakiś czas zrobić autorefleksję i się też zastanowić, tak, czy też na pewno czasem, bo wiesz, teraz usiądziesz, wiesz, nie, ta osoba jest taka toxic, bo ona te wszystkie punkty, a się potem okaże, że jak ty tak się zastanowisz, to w sumie to tak wychodzi, bo tak razem jesteście.
Tak jest. Tak. Zrobić audyt swoich relacji. Słuchajcie, pamiętajcie, że Weronika nie jest licencjonowanym doradcą odnośnie toxic związków, ale zrobimy licencję i wtedy ten dokument pójdzie oficjalnie.
Ja mi się tak sprawdziła jako coach, Boże święty.
Kończmy ten temat, bo po prostu już mówisz tyle, a ja znowu mniej mówiłem.
Nieprawda.
A już wszystko zawarliśmy.
Ty mówiłeś więcej, tylko mi ciągle przerywasz.
Nie przedłużajmy. No i teraz przerywam, bo w końcu nabyłem tą po prostu umiejętność niestresowania się w podcaście, wchodzenia ci w słowo i to też zacząłem robić na angielskim, bo jak mamy lekcję angielskiego, to ty ciągle gadasz i po prostu ja już sam, ja czasami tak patrzę na ciebie, o czym ty w ogóle mówisz, że ja już zapomniałem, co było na początku.
<laughs> Tak, tylko to dochodzi do tego momentu, że nawet nauczyciel mi przerywa i nie mówię dalej.
Tak, no często ci przerywa. Słuchajcie, komentujcie, co wy uważacie o tym temacie.
Czy mieliście jakieś doświadczenia i czy chcielibyście też na przykład poradzić coś dla innych, na co warto zwracać uwagę?
Tak. Wprowadzajcie, jeżeli chcecie, a jeżeli nie chcecie, to nie, to wprowadzajcie listę Weroniki odnośnie toxic relacji. Słuchajcie nas na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, SoundCloud i widzimy się w następnym odcinku.
Wszędzie. I słyszymy. Bye.
Bye!
Yeah, you're talking out. Got a whole lot of words falling out, yeah.